No i zaczynamy mecz Newport kontra Walsall.
Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność skomentować dzisiejsze starcie.
Otech do Jamesa Taylora, Tierney, Tierney.
Liczę, że zobaczymy wiele fenomenalnych akcji, ładnych bramek.
No, jeszcze James Taylor. No, oj, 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 ale kiwają Stirk.
Oczywiście nie chcę odchodzić za daleko, emocje gwarantowane.
No, trzeba uważać.
Ten mecz będziemy dziś komentować duetem.
Dobrze, Otech. Dobre podanie, jest Chavez na miejscu, ale Chavez beznadziejne odegranie.
Tomasz Kozłowski i Janusz Laskowski.
Ale jeszcze, jeszcze Chavez, dobrze, do Gerbera, Gerber.
Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy. To na czym polega piłka.
Gerber z powrotem.
W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
A myślałem, że z powrotem do Chaveza, tu Quinoes. Quinoes do boku tam, do Lewisa, Lewis.
Dużo dowiemy się w przebiegu tego spotkania.
Jeszcze do Chaveza, Chavez, dobre odegranie, jest tutaj Gerber, zaczarował Gerber!
Liczę na to, że oni postawią na Nie! Aj, no i jednak ten strzał był niecelny.
Taka sytuacja i tak spieprzona. Bo inaczej się tego nazwać nie da. Tak spieprzona sytuacja, że masakra wręcz. No i od bramki Evans do Otecha tam wrzutka, ale jest tutaj Vitale, dobrze Vitale.
W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz.
Jest też Asad.
Tak zagra dzisiaj drużyna gości.
Ali Asad przy piłce teraz, no jeszcze próbował tam, ale no niestety.
Przerwana gra i rzut wolny bramki.
Faulowany. Na krótko, Magulin. Dobre odegranie do Quinoesza, Quinoes jeszcze do Gerbera, Gerber. Znowu do Quinoesza, Quinoes. Odegranie, ale no niestety nie doszło to do adresata.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Jest Otech, Olżun kiwa tam mocno. Jest też Strik, Strik.
Tierney.
Tam Stirk do boku, Tierney teraz przy piłce.
Błąd kombinuje, reszta drużyny ma ściągać.
Tierney jeszcze do Gordona, Gordon. Gordon bokiem boiska, jest wrzutka.
Gra przestaje, dobrą drogą.
Oj, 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 ależ tam przerzucił niebezpiecznie.
Ta strata, szkoda.
No trzeba uważać na takie sytuacje. Jest Afif teraz przy piłce, Afif. Afif środkiem boiska, kiwa tam Afif.
Gospodarze jak zwykle walczą tu o 3 punkty, ale z tyłu głowy na pewno mają też świadomość, że przy odpowiednim układzie pozostałych wyników mogą wskoczyć nawet na pierwsze miejsce w tabeli.
No i Stirk go fauluje, ale sędzia ślepy nie widział, no i trudno. Jest Otech teraz przy piłce, Otech. Odegranie jeszcze do Hudsona. Hudson do Rileya, Riley znowu do Otecha, Otech.
To dopiero początek sezonu.
No i wrzutka i nic z tego.
Jeszcze wszystko może się zdarzyć, ale jeśli awansują na pierwsze miejsce w lidze, możliwe, doda im to pewności.
Na całe szczęście na bramkę Malagona to nie zrobiło zagrożenia żadnego. Dobra, jeszcze odegranie. Jest tutaj Chavez, Chavez do boku. Dobrze.
Asi.
Jest Afif. Afif zbiega do środka. Afif podanie, ale niestety ono nie dochodzi.
I teraz biega do środka.
No i mamy lipę.
Świetna interwencja pod presją.
Jeszcze Taylor, no. Beznadziejny ten ślizg, no trudno. Otech. Otech bokiem boiska, no. Jest Riley, podanie do niego, Riley. Ale na całe szczęście, no, no oj, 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 jednak nie.
Wciąż jest przy piłce. Trzech
Jednak nie, dalej Riley. Riley, zagranie do tyłu. No dobrze, Chavez odbiera tą piłkę.
O, dobrze teraz zainterweniował.
Jest też Afif tutaj. Afif jeszcze przy piłce, Afif. Dobre odegranie, ale no niestety Daniels był szybszy. Oj, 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 ależ tam ślizg, ale na całe szczęście nie trafił nim. Jeszcze Tierney. Tierney odegranie do Otecha, Otech, ale Malagon to broni.
Kartka! Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął. Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale czegoś innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Dobrze, brawo, brawo, brawo. No i zaczynają Walsall na krótko do Tierneya, Tierney. Tierney do Otecha, Otech jeszcze do tyłu, do Hucina, Hucin, do Stirka, Stirk do Hucina znowu.
Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu.
Jeszcze tam próbują, ale no niestety Hucin faulowany. Lewis i mamy rzut rożny.
Wyprowadzenia.
No tutaj, kurna, no niebezpieczna ta sytuacja. Niebezpieczna ta sytuacja, dobrze, że Malagon to obronił. Mamy wrzutkę, jest wrzutka, ale jest też Malagon na miejscu i bez problemu to broni.
Głębokie dośrodkowanie rzutu rożnego. Bez problemu zgarnia piłkę.
Malagon, daleka wyrzuta. Jest tutaj Afif, Afif, dobrze. Dobrze, Afif jeszcze próbuje, ale no niestety nie ma z kim zagrywać. Afif będzie próbował kiwać. Jest Chavez, Chavez, dobre odegranie do Quinoesza, Quinoes, jeszcze przerzutka do środka do Gerbera, który niestety gubi się z tą piłką. No jeszcze Gerber próbuje i fauluje tam bramkarza. Ale na całe szczęście sędzia tego nie widział. Jest tutaj teraz podanie do Asada. Asad jeszcze, no z Quinoesem. Ali Asad znowu próbuje w 16 do tyłu.
Teraz kibice chcieliby strzału.
Odegranie do Charlesleya. Charlesley jeszcze z Chavezem. Chavez strzał, ale niestety zablokowany.
Nie ma.
Jeszcze próbują. Znowu Charlesley.
Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu.
No i mamy faul.
Będzie kartka czy tylko upomnienie?
Mamy faul i rozpoczęcie przez drużynę Walsall. No, głową. Próbowali, tam jest jeszcze Vitale i mamy koniec pierwszej połowy.
Kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
Koniec, słuchajcie, pierwszej połowy tego meczu. Czy jakieś zmiany? W sumie nie, więc możemy zaczynać od razu. No i zaczynamy drugą połowę.
Się ruszamy.
Quinoes do Gerbera, Gerber.
Przed nami druga połowa spotkania.
Do boku, do Chaveza, Chavez. No jeszcze tu próbują coś zachachmęcić, ale nie wiadomo co zrobić. Chavez na spokojnie do Gerbera, jeszcze Gerber. Do boku, do Afifa, Afif. Afif do Gerbera. Gerber jeszcze do Chaveza, Chavez. No, podanie z dobrą intencją, ale no niestety nie wyszło.
Podanie przejęte.
Niestety nie wyszło. Hudson, a na całe szczęście jest Vitale. Vitale, dobre podanie do Gerbera. Gerber, Gerber będzie kontynuował ten kontratak.
Do przodu, obrońcy bramki zaskoczeni.
Gerber jeszcze, przerzutka tam.
Czy wykorzystać tę okazję?
Dobry strzał Quinoesa. Oj, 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 jednak nie.
Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy tylko.
Oj, Quinoes, Quinoes, no trzeba było to w sumie przyjąć, nie strzelać z pierwszej, no ale no niestety.
Nadal 0-0, kontynuacja byłaby. Cóż, muszą próbować dalej.
Evans, ale jest tutaj Afif, dobrze zagranie, no Daniels tam był szybszy troszeczkę, no i mamy kontratak, słuchajcie, mamy kontratak.
Cóż, mądre się Tutaj znowu nie poprawi gry pod bramką rywala.
Gordon teraz przy piłce, Gordon, odegranie, o, ale na całe szczęście nic z tego. Jest tutaj Chavez, Chavez, przerzutka tam, jeszcze do Quinoesa, Quinoes z Afifem, Afif jeszcze próbuje do Gerbera, Gerber, dobra przerzutka tam do Quinoesa, ale ten niestety nie dochodzi do piłki.
Przesuwają się do przodu, mają coś rozwiązać. Ej, nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
No niestety się zatrzymał i to jest główny problem. Gordon teraz przy piłce, mamy kontrę.
Zostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Tierney do Gordona, Gordon bokiem boiska. Gordon wypuszcza sobie tą piłkę. Gordon bokiem boiska, Gordon będzie wrzucał. Gordon wrzutka, jest tam jeszcze Vitale.
Grawa złapał piłkę w szesnastce.
Strzał, co tam się dzieje? Nie wiadomo o co chodzi. Lewis na całe szczęście wybija tą piłkę. Jest jeszcze Chavez teraz przy piłce, mamy kontratak. Afif, no niestety traci tą piłkę.
Wraca do akcji i odbiera piłkę.
Afif, no jeszcze próbują, ale nic z tego. Strata to strata. Stirk teraz przy piłce, Stirk do Tierney'a, Tierney, ale na całe szczęście jest tutaj Vitale, dobre odebranie. Jest Afif, przepraszam, Ali. Jest Gerber, Gerber, przerzutka tam do Quinoesza. Quinoes teraz przy piłce. Quinoes przerzuca sobie na drugą nogę. Lewa noga Quinoes, ale no niestety Evans to bronił.
Skuteczna
Kontratak był dobry, ale niestety nie wyszedł do końca.
Nareszcie
Chavez teraz przy piłce na krótko. Chavez, wrzutka, ale nie ma tam nikogo, kto by zamykał tą akcję.
Na szczęście pewnie to wybija.
Brakuje ludzi. Evans, przepraszam, Lewis, dobra główka. Na spokojnie, Charsley jeszcze przy piłce.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony.
Charsley bokiem boiska, Charsley. On nie ma za bardzo co zrobić. Charsley, no i niestety Riley szybszy, strata.
Tak się powinno stopować ataki rywala.
Strata! Hutchinson teraz przy piłce, Hutchinson. Ale jeszcze odegranie do tyłu, do Farquharsona, Farquharson. Do Danielsa, Daniels, no przerzutka tam. No brakowało, żeby ktoś go osłaniał. Hutchinson, dobrze Vitale, brawo.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka.
Vitale, no ale no niestety na aucie już, na aucie już, więc trzeba uważać.
I potrawiają po swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
Parkinson. Jeszcze Riley przy piłce teraz, Riley. Odegranie do Hutchinsona, Hutchinson.
Decydująca minuta meczu. Proszę, być może decydująca akcja. Zespół wziął się ostro do roboty.
Hutchinson. No panowie, trzeba się wziąć, no co jest? Gordon, Gordon bokiem boiska, Gordon wbiega w szesnastkę, jest wrzutka, ale Malagon to obronił.
Strona, ale bramkarz. Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość. Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
Niebezpiecznie, naprawdę niebezpiecznie to wygląda.
Gdyby to wpuścił, drużyna znalazłaby się w krytycznej sytuacji.
Jest na krótko rozegranie, jest Irning. Irning, no jest tam dwóch obrońców przy nim. Dobrze Quinoes, brawo, o to właśnie chodzi. Quinoes z Alim Asadem, Ali Asad teraz przy piłce. Ali Asad no niestety za bardzo sobie wypuścił i strata.
Udaje się utrzymać piłkę. Ma wsparcie, tylko rozegrać.
I mamy kontratak, znowu! Znowu są tutaj oni, jest Gordon, jest wrzutka, ale na całe szczęście jest też Delaney.
Dobra na szesnastkę.
Brawo, jest jeszcze Quinoes.
Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone.
Quinoes, no znowu strata. Kurwa! No nie możemy tak tracić. Lewis, dobre odegranie, jest jeszcze Afif, no i koniec meczu!
Ostatni gwizdek w meczu, który kończy się bezbramkowym remisem.
Koniec meczu i remis, a mieliśmy to wygrać, a nie zremisować.
Spotkanie z Miłego wsłuchu.